Tak jak wołał Jan Paweł II. Pamiętacie? Niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Tej ziemi. Kochani moi, powtórzmy te słowa razem. Niech stąpi Duch Twój i odnowi oblicze ziemi. Tej ziemi. Dlaczego tej ziemi? Pamiętacie, jak Jan Paweł II wołał na Placu Zwycięstwa? Kościół przyniósł Polsce Chrystusa. To znaczy klucz do zrozumienia wszelkiej i podstawowej rzeczywistości, jaką jest człowiek. Człowieka nie można bowiem do końca zrozumieć bez Chrystusa. Nie można też bez Chrystusa zrozumieć dziejów Polski. Dzieje narodu są przede wszystkim dziejami ludzi, a dzieje każdego człowieka toczą się w Jezusie Chrystusie. Nie sposób więc zrozumieć dziejów narodu polskiego, tej wielkiej tysiącletniej wspólnoty.